Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i w tym odcinku sobie zakończymy zadanie Mistrz Płatnerstwa.
Geralt, miło, że wpadłeś. Co mogę dla ciebie zrobić?
Jak tam mój pancerz?
Gotowa. Wzmocniłam na łączeniach i wytrawiłam w kwasie. Wszystko zgodnie z tradycją mojego klanu.
Dzięki. Ile ci jestem winien?
Daj spokój. Gdyby nie ty, nie byłoby mnie tutaj. To prezent. I podziękowanie za to, co dla mnie zrobiłeś. Weź go i niech ci służy.
Dzięki.
No pancerz łowców czarownic, serio? Już nie mogła mi naprawdę zrobić pancerza, który nie ma związku z łowcami czarownic. No wybacz, ale raczej nie będę go nosiła. Ja nienawidzę łowców czarownic.
Chcesz obejrzeć nasz mały skład towarów różnych?
Teraz odbierzemy nagrodę za zlecenie.
Podobno mieliście problemy z archegryfem.
Ano, zabił kilku wioskowych na północ od Wrońców. Ludzie przyszli na skargę do barona i tyle lamentowali, że się zgodził nagrodę dać temu, co potwora ubił.
A to dziwne, bo baron już dawno wyjechał.
Dobrze się składa, bo przyda mi się parę koron.
No jednak, co Wiedźmin, to Wiedźmin. <laughs> Masz. Uczciwa płaca za uczciwą pracę.
No ja myślę, dobra. <laughs> No to już od razu tak szybko wykonaliśmy aż dwa zadania. A teraz jedziemy na wyścigi konne. Tak, jedziemy na wyścigi konne. Zdecydowanie. Ja to zobaczę ten pancerz. I tak go widzę na razie nie mogę nosić. No niby jest lepszy. No ale kurde, to jest pancerz łowców czarownic. Nie jestem przekonana. Nie jestem przekonana z prostego powodu. Bo nienawidzę łowców czarownic. Naprawdę miałbym nosić ich pancerz. Nie podoba mi się ta myśl. I chyba jednak nie będę tego robiła. Mój pancerz i tak jest obecnie dobry. Raczej nie ma potrzeby go zmieniać na chwilę obecną.
Reszkę oprzątniemy z główna stajnie. Orzeł, pójdziemy jakie cycki.
Dobra, bądź co bądź. Jedziemy teraz na te wyścigi. Mam nadzieję, że... Kurde, płotka, musisz mi to robić. Mam nadzieję, że uda się wszystkie te wyścigi porobić za pierwszym razem. To jest oczywiście tutaj, więc ja się tutaj od razu przeniosę. No mamy dać minutę filmu, tak? Więc tego tytułu nie powinna mieć problemów na chwilę obecną. Znaczy przeniosę teleportem gdzieś.
No i dobra. Będziemy mieli trzy wyścigi do zrobienia.
Mojej starej nie zaczepiaj, bo cię kijem pogłaszczę. Zawodnik wysuwa się na prowadzenie.
No proszę, to jest ona!
Witam.
Witaj. Odwiedzasz gonitwę jako widz czy jako zawodnik?
Jeszcze się nie zdecydowałem.
Porozmawiaj z mistrzem wyścigu, jeśli podejmiesz decyzję. Stoi tam, na podwyższeniu. Mam wrażenie, że jesteś niezłym jeźdźcem, choć nie tak dobrym jak Luka. Chciałabym, żeby ktoś kiedyś utarł nosa temu zarozumialcowi.
Ta, Luka to jest ktoś z jej rodziny.
Zastanawiam się, czy mógłbym wziąć udział w gonitwie.
Jeśli stać cię na wpisowe i masz własnego wierzchowca, to czemu nie? Tylko decyduj się szybko. Bieg zaraz się zacznie.
Opowiedz mi o tych wyścigach.
Zawody zostały ustanowione zgodnie z ostatnią wolą Erazma Vegelbuda, który doszedł do majątku poprzez hazard i zawsze był z tego dumny.
No faktycznie powód do dumy.
Rodzinie nie przeszkadza tor wyścigowy pod domem?
Cóż, obawiam się, że wykonanie woli pana Erazma było bezwzględnym warunkiem dziedziczenia majątku.
A jakie zasady ma wyścig?
Nieskomplikowane, jak nieskomplikowany był pan Erazm. Dwóch zawodników startuje równocześnie i wykonuje jedno okrążenie.
Chcę się ścigać.
Paradnie. Twoja godność i imię wierzchowca?
Geralt z Rivii, na płotce.
Znakomicie. Twoim przeciwnikiem będzie, niech spojrzę, Seamus Holt dosiadający Atosa.
No to cóż, z chęcią się z Holtem rozprawię. No i zaczynamy. Dawno nie było wyścigów konnych.
Zawodnicy w siodłach! Odliczam do trzech! 1, 2, 3, start!
Ja, no niby start, a i tak muszę chwilę poczekać. Dobra, jedziemy! No, płotka!
Kudły masz białe jak syn młynarza.
Kurde, on teraz nie chce biec.
No, w końcu. To muszę uważać, żeby przypadkowo do systemu Windows się nie wywalić. Żeby mi się gra do systemu nie wywaliła. No i też będę musiał uważać, bo niektóre te wyścigi trochę będą poplątane.
Bo się ciebie boją.
Właściwie to dwa kolejne, to akurat jest taki sam jak ten wyścig, który jechaliśmy z tym <laughs> Worhanem. Ale z kolejne wyścigi jest takie proste to nie będą. No ale cóż, to będzie taki luźny odcinek. Gdy sobie odpoczniemy od zabijania potworów. No i proszę bardzo, wygraliśmy.
Skoro na Skellige nowy król.
Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał Geralt z Rivii na płotce. Chwała zwycięzcy!
No, pierwszy wyścig zaliczony.
Nieźle. Jednakowoż nie oszukujmy się, wyzwanie nie było duże. Mam cię zapisać na następny wyścig?
Chciałbym ścigać się jeszcze raz.
Świetnie, wyścig niebawem się zacznie. Twoim przeciwnikiem będzie wicehrabia Romer dosiadający kanikuły. Wicehrabia ściga się incognito, więc proszę o dyskrecję.
No dobrze. No i teraz ten wyścig trochę będzie poplątany. Już nie będzie ta sama trasa.
Zawodnicy w siodłach! Odliczam do 3! 1, 2, 3, start!
No jeszcze wieczór nam się zrobił.
Słyszałem kilka ballad o tobie i tej twojej czarodziejce.
Kurde, znowu mi płotka nie chce biec. No, widzicie, teraz na przykład biegniemy w tą stronę.
Więc warto, żebym ja ze ścieżki nie zboczyła. A przy okazji mamy nowy znacznik. Kurde, nie starczy mi wytrzymałości. Dobra, nie mogę mu się dać wyprzedzić. No już stoi z meta.
Ludzie i bogowie! Idźcie swoją Uwaga, uwaga!
Dobra, udało się.
Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał Geralt z Rivii na płotce. Chwała zwycięzcy! Brawo. Gratuluję wygranej w pięknym stylu. Mam cię zapisać na następny wyścig?
Chcę spróbować jeszcze raz.
Cudownie. Niech będzie. Tym razem twoim przeciwnikiem będzie Luka Wegelbud, kuzyn panicza Alberta na Sukubie. Jest czarną owcą rodziny, ale jeszcze nigdy nie przegrał gonitwy, więc stał się kimś w rodzaju tutejszego czempiona. Zawodnicy w siodłach! Odliczam do 3!
Kurde, musi padać.
1, 2, 3, start!
No, z nim może być problem.
Dobra, no ale mamy oznaczoną trasę, więc może nie będzie aż tak źle. Okej, musimy teraz tędy jechać. No i istotne jest to, żebym nie ominęła żadnej bramki. Spadaj. Ach. Ja prowadzę. Bo naprawdę ta bluza jest przerażająca. Udało się.
Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał Geralt z Rivii na płotce. Chwała zwycięzcy!
No, na szczęście się udało.
Wspaniały wyścig. Gratuluję wygranej. No co za zwycięstwo!
Dobra.
Jakby do cyrku złapać ludzi tą kasę. Kapitał można zbić.
No Ingrid już nie, widzę nie ma, posłał sobie.
Geralt z Rivii, jak mniemam.
O co chodzi?
Prócz wyrazów uznania z powodu zwycięstwa, proszę przyjąć zaproszenie od szefa. Chciałby pogratulować osobiście.
Tasak.
Żegnam.
Tasak czegoś od nas chce. Wiedźminie, doszły do mnie słuchy o twoim zwycięstwie w gonitwie Wegelbudów. Taki talent nie powinien się marnować, przeciwnie, powinien się rozwijać, a za ten rozwój należy go sowicie nagrodzić. Jeśli jesteś zainteresowany, bądź to rozwojem, bądź wynagrodzeniem, zapraszam na spotkanie w mojej miejscówce Tasak. Okej. I teraz tak. Myślę, że spotkamy się z nim w kolejnym odcinku. Tak, wiem, znowu krótki odcinek, no niestety okoliczności na chwilę obecną związane z pogodą, jest również z tym, że prawdopodobnie będę musiał zrobić reset laptopa, a na razie nie mogę tego zrobić, dlatego, bo prowadzę serię z GTA Vice City, no to niestety te okoliczności zmuszają mnie do tego, żeby nagrywać krótsze odcinki z Wiedźmina 3, więc przepraszam za to, ale po prostu nie chcę ryzykować, że gdybym trochę jeszcze wydłużyła ten odcinek, to potem byłyby jakieś problemy, więc wolę sobie zostawić ten wątek z Tasakiem na kolejny odcinek, ale nie jest powiedziane, z tego odcinka nie nagram dzisiaj, bo być może nagram, być może zrobię coś takiego, że gdy zrobię inne rzeczy, które chciałbym zrobić dzisiaj. A dzisiaj mam sporo czasu, moja mama mówiła mi, że wróci późno. Też ja przy okazji już mam baterię, no mam kartę już internetową, tak już mam ten internet. Drugi mam już również kartę, więc mogę już dzwonić sobie spokojnie do mojej mamy, pytać ją co i jak, więc jeśli będę miał czas, gdy zrobię wszystkie inne rzeczy, które na chwilę obecną chcę zrobić, to dam laptopowi chwilę odpocząć, tak myślę, i nagram wam jeszcze odcinek z dokończeniem tego zadania. Nie obiecuję, ale spróbuję. Spróbuję wam coś takiego nagrać. Na chwilę obecną kończę, to będzie na tyle. Bywajcie. No to pioruny naprawdę robią wrażenie.